Witam was bardzo serdecznie po raz kolejny. Po raz kolejny już dzisiaj chyba trzeci raz się z wami witam, bo to jest trzeci odcinek nagrywany. Nie wiem, kiedy to powrzucam, nie wiem, kiedy to obrobię, nie wiem, kiedy cokolwiek zrobimy, nie mam miejsca w ekwipunku, nic nie ma, nie ma, nie ma, Eryk umiera i koniec kaplica. Śmieję się cały czas.
Kurwa, co w ogóle
<sighs>
fabułą tego będzie, jak umieram, kurwa.
Tak, tak, ale nie ten odcinek, poprzedni.
Okej, dobra. No tak, okej, poprzedni, tak.
Poprzedni, będzie ciebie znaleźć i ten.
Nie psuj mi nic tam, bo mam perspektywę dobrą.
Dawaj. Dobra, masz dobrą perspektywę, postaw jakieś skrzynki albo coś, stary, bo mi...
Daj mi te łóżka, potrzebuję, dawaj łóżka.
A skrzynki?
Skrzynki to później, łóżka najpierw. Żeby respawn był.
Jakie później? Jakie później, stary?
Skrzynki to tam jebać. Najważniejszy jest respawn. A jak zginiesz, to co wtedy? Kurwa, nie mam miejsca. Chujowo.
Jak to się...
Dobra, mam.
Z czym to się robiło, żeby tak wszędzie było? Dobra, mniejsza, stary.
Żeby co było?
Nic, nic, nic. Stary, takie powiedziało mi się, wiesz?
Dobra, mam tak. Dobra, tu jest...
Ja muszę po prostu się złożyć. O, trójząb. W ogóle zabiliśmy tego typa z trójzębem.
Tu jest
Masakra była totalna, bo Eryk próbował odzyskać swoje rzeczy, a ten gościu nawalał z niego w tego trójzęba jak nie wiem co i prawie się utopił. Na szczęście były łóżka, więc można było się odrodzić. Nie popełniliśmy tamtego błędu co ostatnio.
Jak było?
No. No i w takim razie ja zebrałem się do jakiejś roboty, idę ogarnąć tamte góry. Nie, najpierw w ogóle pozbieram ten... Pozbieram to, co mam pozbierać, czyli glony, bo nie ma nic do jedzenia. To mięso można upiec.
Ty, w piecu hutniczym nie mogę robić żarcia <clears throat> zwykłego.
No nie możesz.
Ale lipa.
Więc zwykły piec, ewentualnie suszarnia. Nie wiem, jak w suszarni, wiesz? Mi się wydaje, że w suszarni da się to zrobić.
Dobra. Dobra, ja tu mam, ogarniam powoli. Węgiel, węgiel, pochodni nie mamy, pochodni nie mamy, to jest najważniejsza rzecz teraz w tym momencie. Dobra, pochodnie, ja chcę pochodnie, bo nie mam pochodni. Kurwa, ty zresetowało mi wszystko jebane.
Aha, ale respawn pointa mam postawionego. Okej. <clears throat> Nie wiem, jak działa ten trójząb.
Rzucasz, mocniejszy chyba jest od miecza w ogóle, wiesz? Tak mi się wydaje.
No, ma 9. Czekaj, a jak cię walę nim? Ile ci zabiorę serduszek? Powiedz mi.
No wolniej.
Ile ci...
2,5.
2,5. A teraz z miecza cię walnę.
Poczekaj, respię się.
<clears throat>
To był zły pomysł. Dobra, walnij jeszcze. Nie, to poczekaj, jeszcze, poczekaj chwilę, bo mi się respi HP.
No. I?
Walę.
Dobra, zrespiło mi się HP, nie wiem.
Aha, czyli mało ci zadałem ogólnie. Trójząb bije więcej.
Bije więcej, no o wiele.
No, dobra, idę po glony.
Ty, weź no, chodź no tutaj na chwilę, ustawię ci to łóżko.
Już mam łóżko, już mam łóżko postawione.
Nie masz łóżka, chodź tu.
Mam łóżko. To co, zniszczyłeś się przed chwilą?
Chodź tu! Tak. Dawaj.
Czemu zniszczyłeś moje łóżko?
Bo źle ustawiłeś.
Aha, no dobra.
Robię kwatery. Tu masz łóżko.
Jezus, to jest moje, tak?
Tu masz łóżko. Nie, to jest, tamto jest moje, to jest swoje.
To. Dobra, idź się połóż, bo jest noc.
Dobra. Usnąłem z pochodnią w ręku.
Tak.
Mamy żelazo? Masz żelazo? Ty masz żelazo?
No tak, w skrzynce.
O, jest, faktycznie, dobra.
W ogóle czat w ogóle zajebiście wygląda. Bo jest Erykas coś tam, Erykas Slime by Zo, Erykas Drought, Erykas utonął, utonął.
<laughs> Przebity przez gracza utopiec.
Tak.
Padł z wysokiego miejsca.
Tak, i cały czas. Więc śmierci troszeczkę było. <clears throat> Dobra. Idziemy dalej. To znaczy ja zabiorę się za trochę tych glonów, pozbieram, bo jedzenia nie mam.
Ja z chałupką załatwię.
Ogarnij tę chałupkę jakoś. Prowizorycznie na razie, bo nie mam weny jak na razie do tego, żeby cokolwiek tutaj
To ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
są te śmieci. Dobrze, że da się szybko pływać w ogóle.
No dobrze, to jest, no.
Ja pozbieram te glony. Mam nadzieję, że ich będzie jakaś sensowna ilość. O, cię. Panie. A tych utopców tutaj jest. Ile tych glonów uzbierałem? Dobra, prawie dwa staki. O, dobrze, poszły sobie.
Ja tutaj mam już prowizorycznie robię, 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 robię. Robię, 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 pracuj, pracuj, pracuj.
Dobra. Cyk, glony. My jesteśmy po prostu jak weganie. Będziemy jeść dietetycznie.
O.
Poszły sobie śmieci. Dobra, mamy tych glonów trochę. <clears throat> A to się całkiem przyjemnie nawet je. A to można tu posadzić w ogóle? O, fajnie. Można posadzić. Rośnie.
Robić drzwi, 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 drzwi.
Dobra, trochę tego posadzę tak ze stak mniej więcej. Nam rośnie. Mam nadzieję, że to rośnie. Dobra, okej.
Dobra. Ja robię drzwiczki. Dobra, mamy drzwiczki.
Nie, powiem ci, że całkiem twój domek wygląda obskurnie.
Dzięki, kurwa.
No chyba nie ma...
Chociaż wiesz o tym, że ty tutaj też mieszkasz?
Tak, wiem, ale wygląda obskurnie i to trzeba będzie jakoś ładnie zrobić.
A to się później, bo nie mam bloczków. No co ja mogę poradzić? Robię prowizorycznie, tak?
No na razie tak, prowizorka. Jak najbardziej.
By to było. Tutaj ma być port, tu ma być... Ja później przekopię całą tą tutaj, tą...
Ale elegancko ma być.
No. To, no tak, elegancko. Ty będziesz się brał za wykończenie, a ja będę ten... Kopał. Tam, co trzeba.
A no tak. No to oczywiście, zaraz zobaczę, jak tutaj suszarnia będzie wypadała. Mam jakiś węgiel, nie mam prowadnica. Zaraz zobaczę, jak to wygląda tutaj suszarnia. Proszę, żeby działało. Jest, działa suszarnia. Zajebiście, zabieram stąd te glony.
Dobra, to mamy.
To się suszy znacznie szybciej. I jeszcze raz piecyk potrzebny. Można było zrobić suszarnię. Dobra.
Workbencha tu ustawiam. Co by tu się nam przydało?
A to idę zasadzić.
A, te łódki, łódki, łódki.
Okej.
Dobra, mamy łódki jakby co na wypłynięcie w żeglugę.
Tak, w żeglugę. No, to jest zajebista żegluga ogólnie. <laughs> Już to widzę.
Tak.
Dobra.
Bez żagla.
Bo odcinek trwa już 8 minut, a stary, ja chodzę i nic nie zrobiłem.
A co ty myślisz, że o co tutaj chodzi?
W miarę szybko to idzie.
Ja to muszę zrobić tak.
Dobra, mam trochę tego. Idę się z...
To tak zajebało. Coś się potknęło, gracz cierpi kroki. Co?
No.
Ej, słyszałeś ten dźwięk taki hukowy?
Hukowy dźwięk? Nie słyszałem hukowego dźwięku.
Tak. Huczyło normalnie masakrycznie, człowieku.
Nie słyszałem hukowego.
Jakby burza szła albo coś, nie?
Nie. Mogę tutaj wyskidować? A jest coś do drewna takiego?
Drewno jest.
Co?
Ale co, chcesz?
W sensie takie jak ta piła?
Drewno chcesz?
Nie, nie drewno. Jak ta piła, tylko że do drewna. Jest coś takiego?
A to nie jest to też?
Nie, to nie jest do drewna.
Ja nie wiem, co tu się w ogóle robi na tym, no nie? To w ogóle nie rozumiem tej przecinarki.
Znaczy ja wiem, do czego ona służy. Ale dobra. Nic takiego. Dobra, no trudno.
Dobra, biorę glony i idę ogarniać sprawy z budowaniem.
No, tu.
Tutaj na tej swojej górce tam coś zrobię. Dobra. Dobra, już wiem co. Albo dobra, nie wiem co.
I tak jest.
Płotki.
Tutaj mamy to, mamy to. Dobra, ja sobie robię, wiesz co? Łopatę żelazną. Mam patyków.
5 maksymalnie można, tak?
Patyk, dobra.
Okej. I schodki jeszcze, schodki.
Patakil.
Ujdzie.
Przekopuję się do morza.
<clears throat> A ja ogarnę to coś.
Do morza się
Boże święty. Uff, uff. Dobra, jakiś siekier się przydał. Prowizoryczny choćby nawet. Z iron. Dobra. I jeszcze ta łopata. No i cyk, i pięknie. Będę rozbierał to twoje coś.
Co, będziesz rozbierał moje coś?
To, co tu stworzyłeś. To prowizoryczne coś.
Ale będziesz w takim samym trybie, czy nie?
No ja to tutaj ładnie to zrobię.
Mhm.
Spokojnie. Mam plan. Wykonam go sam. Najgorsza reklama, jaka tylko może być. Siedzi w wełbie tak, że stary.
A co zrobiłeś w końcu?
Miałem tamtą górę robić. Co?
Ja no, na razie zrobię, wiesz co, to... Jaki jest? Latarnię?
No spoko.
Żeby w razie W wiedzieć, gdzie wracać się.
No jak najbardziej może. Elegancko.
Tylko muszę po kamień iść, kurczyczki.
Dobra. Elegancko będzie, zobacz. Wiecie, jaki wyrychli domek. Tylko...
No.
Dobra. Muszę mieć te...
Klasyczny Minecraft jest jednak mało fizyczny niestety. Przydałoby się takie mody podstawowe, choćby nawet ten Timberwolf, czy jak on się tam nazywał.
Ja to nie, nawet nie wiem, o co chodzi, wiesz. Ja to tak dawno nie grałem, że to nie wiem.
No taki modzik, co... O, tam jest jakaś fajna jaskinka. Można tam coś potem wykombinować. Ten topielec śmieć tam siedzi. Nie? Dobra. Utopiec. Jak w Wiedźminie co najmniej.
Wszystko chcę kopiować teraz Wiedźmina, no nie?
No tak. Bo
Ubisoft, wszystko, wszystkie takie te, to kopia Wiedźmina. Znaczy, no, żeby nie wyglądało na kopię Wiedźmina, to wiesz, to w innym uniwersum wzięty, no nie?
Z uniwersum Minecrafta, stary. Dobra, zrobię tak. Już chciałem latać. Naprawdę.
Dwa razy spacja.
Bo... Tak, bo... <laughs> Bo gram na Creative'ie ostatnio. Na serwerze.
No.
I tam sobie latam i wszystko buduję.
Proszę bardzo.
Dźwięk wyliczony? Bardzo mi się nie podoba, że on...
Ach.
Czy ty chcesz wyjść?
Ja?
Nie, ten typek, co tutaj tu stoi, ten topielec. Dobra, nie przeszkadzaj.
Nie ma to jak gadać do utopca.
No, a co? On jest bardzo rozmowny. To jest dusza towarzystwa. Bo on na przykład nie wierzy, że na wieży jest gniazdo jeży.
Wiesz, co mi przejeżdża tutaj cały czas?
On... No.
Te wagoniki.
<clears throat> Wagoniki ci przejeżdżają.
Tak.
Aha, aha. A po co one ci przejeżdżają tam?
Bo zgaduję, że tam znajduje się kopalnia.
W piecu hutniczym nie da się szkła zrobić.
Warto wiedzieć, słuchaj, nie?
No co? Przydatna... Ta. No. Będzie taki niski domek. Mam nadzieję, że poprawili to, jak się schody ze sobą robią, bo to, co się działo wcześniej, jak sobie grałem na serwerze, to był dramat.
To przeskakiwały ci?
No, w sensie robiły co chciały.
I to było straszne. Co prawda teraz materiały mnie ograniczają w dużym stopniu, ale jakoś to przeżyję. Muszę. Nie mam wyboru. Dobra. Powiedzmy, że choć troszeczkę jakoś to już lepiej wygląda. O, stary, jakieś chore dźwięki tu. Chyba że to topiło takie coś wydaje.
Nie, to będzie te wagoniki.
Jakie wagoniki, stary?
Nie wiem. Ale są takie wagoniki.
Wagoniki są. No dobrze. Czarnie. Nie. Stawię tu. I cyk. Bo mi się zaburzył troszeczkę. Dobra. Boże, jak to długo się piece kopią. W ogóle z piece się kiedyś budowało na serwerze ten bazy, bo były piece są wytrzymalsze od kamienia.
No.
Więc kiedyś budowaliśmy z tego takie ogromne te zamki.
Stary, myślałem, że mi zabrakło pochodni, no nie?
Chyba z piecy. Dobra, to nie pasuje. Gdzie mam siekierę? To totalnie tak nieogarnięte mam wszystko w tym momencie.
Słuchaj, jak to wygląda tam z dołu.
Co to jest za kutas?
<sighs>
Co to jest? Przepraszam bardzo.
Latarnia.
To jest latarnia.
Tak.
Mamy różne wizje latarni, takie mam wrażenie, wiesz?
No przepraszam bardzo, próbuję wykorzystać to, co mam, a nie to, co na kreatywie dostaniesz.
Ale to mam nadzieję, że to tylko tak na razie.
Nie denerwuj mnie.
I ja to przebuduję. Zrobię ci zajebistą latarnię, tylko nie teraz. Naprawdę, rzetelnie ci mówię, stary, że zrobię kiedyś ci taką zajebistą.
Kiedyś, właśnie. Dom zostaw w spokoju.
No stary, nie może coś takiego stać.
Jest zarąbiste, tylko jestem ciekaw, bo wiesz co, bo jest pełno podobno utopców i zombiaków i tak dalej, no nie?
No.
Boję się, że się zabiję i nie doskoczę do wody.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale mam nadzieję, że jak się wywalisz, to przyjdziesz po rzeczy i ten.
A wiesz, gdzie jest latarnia? Ale wiesz, gdzie jest latarnia?
No widzę, trudno jej nie zauważyć, wiesz?
To jestem na górze ja.
<laughs> No to w takim razie powiem ci, że...
O, i drzwi zostawię. A co to jest? A, drzwiczki, jakby chciał sobie pan rąbnąć pięterko.
Pięterko, tak.
Pięterko.
Panie, jak tam było? O, drzwi miałem.
Uuuu.
Dobra. Trzeba dbać o każdy detal. Tak, sobie rozwaliłem szkło w ekwipunku.
Dobra, zaraz skoczę śmierć. Skoczę. Uhu.
Teraz kozie śmierć, najwyżej będziesz zbierał ten item.
Tak, wiem. Dałem radę tam.
No dobrze. Szanuję. Chorować. Całkiem fajnie. Całkiem fajnie. Widzę szmatę chodzącą, wybuchającą. Nie polecam. Ogólnie w ogóle jak masz 3 noce nieprzespane, to nad wodą pojawią się fantomy. Masakra.
Co ty gadasz?
Fantomy to są takie jakby latająca manta.
Co ty gadasz?
No. I z łoju fantoma, który dropi, się naprawia elytrę. Ale nie wiem, skąd dostać elytrę.
Ciekawe, ciekawe. Ty nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy są tutaj.
No są. Stary, są takie rzeczy, że nawet ja nie wiedziałem, że takie są. Przydałoby się jakaś miksturka chodzenia. O, idzie Jerzy. Proszę odejść. Tu mój dom jest.
Kuźwa, zabije mnie zaraz. Nie, doszedł. Jest, dałem radę. Uuu.
Na razie tak prowizorycznie, ale całkiem ładnie to wygląda.
Uuu. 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 A czemu tutaj ziemia jest? Co to ma być?
Poczekaj chwilę, bo jeszcze jestem...
Kamień tu jak co najwyżej może być, a nie ziemia.
Czekaj, bo na razie jestem w trakcie, wiesz, przebudowy.
Ty, mamy coś do żarcia?
Mamy. Glony.
Nie mamy? Gdzie są?
Mamy glony.
Dobra, mam. Kurczaka nawet.
Gdzie to? To.
Dobra.
No co ty chcesz od tej latarni? Zarąbiście wyszło. Dobra, nie ma wypełnienia.
Jakbyśmy mieli widzów jakichś, to bym powiedział, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ale że nie mam widzów, to nie mam poparcia.
Zarąbista i tyle, a nie.
Ale poczekaj, poczekaj.
Aha.
Stary, coś tu stary robi.
Bo to utopiec jest. Pod nami, creeper po lewej.
Ja wiem.
Patrzy się na mnie. Przyprowadzić go tutaj?
Nie, po co?
No nie wiem.
Przyjdzie, walnie i będzie kaplica. O, co to było? A, to dobrze, zabij to gówno.
Bije utopca.
Nienawidzę ścierwa. Po prostu dramat z nimi. No. No i mamy już tak w miarę jakoś wyglądający
Lokum.
lokum. No. Powiedzmy, gdzie może nie chcą cię zabić pierwsze lepsze stwory.
Coś mnie uderzyło. Nie rozumiem, o co chodzi.
No nie ja, tak coś. Bardzo mi się nie podoba, że Creeper sobie przyszedł pod nasze drzwi.
No. Jest pod naszymi drzwiami.
Jest pod naszymi drzwiami.
Fajnie. Idę po niego. Uhu.
To zabierz go stąd.
A gdzie on jest? Nie ma go tu.
Jest gdzieś tam.
Nie, stoi, jest.
Chodzi szatan. No. Mam wrażenie, jakbym gdzieś znał ten dźwięk, już słyszał kiedyś.
Jebnęło.
No. To drewno jest...
Dobra, idę przekopywać.
Z jednej strony to drewno jest paskudne z wyglądu. O, tu wyryło fajną dziurkę.
Tak jest, proszę pana.
To drewno takie okorowane jest paskudne z jednej strony, a z drugiej nie wygląda źle.
Spoko. Spoko. Dla mnie spoko.
W sensie, jak twoja latarnia jest...
Tylko byś z zewnątrz go oświetlił trochę.
Ja wiedziałem, że on przyjdzie.
Co to się stanęło?
Ja wiedziałem, że on przyjdzie, tylko nie wiedziałem kiedy. Odejdź. Słyszę cię. Wiedziałem, że ten creeper do mnie przyjdzie, tylko nie wiedziałem kiedy.
O stary, ile ja mam przekopywania tutaj.
No, sam się zadeklarowałeś, że będziesz to przekopywał. No nie, Jezu, ile was tutaj jest.
Wiem.
No. Stary, wiesz co się właśnie stało?
Nie wiem.
Załatałem sobie dziurę po creeperze, po czym przyszedł drugi i w tym samym <laughs> miejscu zrobił dziurę.
To się nazywa myśl techniczna.
To się nazywa creeper. Nienawidzę śmieci. No, no, no nie.
Też piaskowiec?
Na razie nie potrzebuję piaskowca. Dobra, okej. Mamy już 26 minut odcinka, mniej więcej z cięciami od początku i z tym wszystkim. Myślę, że wyjdzie coś koło 25 może. Tak na to liczę mniej więcej.
Mhm.
I będę jakoś właśnie celował w te liczby mniej więcej. Mniej więcej, mniej więcej. Może 15 razy. No ale dobrze, no nic. Myślę, że my będziemy się żegnać z tymi, z którymi teoretycznie... Wiesz, z nikim się nie żegnać to tak średnio.
No tak, rozumiem, rozumiem.
Ale z kimś by wypadało jednak. Więc pozdrowienia, no.
Pozdrowienia. Myślę, ja wam.
No ja też tam myślę, że pozdrowienia ode mnie też możecie dostać. Nie wiem kiedy to obrobię, nie wiem kiedy to wrzucę. <laughs> Mam nadzieję, myślę, żeby tak na jutro to zrobić. Niespecjalnie mi się chce. No ale
Dobrze, mów, że jesteś leniwy.
mówię, że jestem leniwy, tak, bo siedzenie nad tym i obrabianie to jest moja ulubiona praca.
Dobrze.
Nie oszukujmy się. To nie jest nic... Znaczy, satysfakcjonujące jest, jak już się to zrobi. Ale tak to trzeba się pomęczyć. A jak na razie, no to się z wami żegnamy. Pozbieramy surowce, pobudujemy trochę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. I ty też możesz się pożegnać. Tym razem ci pozwolę.
No, dziękuję. Papa.
No, cześć, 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 cześć.
<laughs>